UZ NAWIGATOR. Cotygodniowy przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Mówimy o tym, co każdy student wiedzieć powinien. UZ NAWIGATOR. Jesteś u celu.
Cześć, ja nazywam się Weronika Łuczak, a to jest program UZ Nawigator, w którym rozmawiamy o rzeczach ważnych dla studentów, ale też tych ciekawych i interesujących. I dzisiaj będzie nieco muzycznie, a to dlatego, że już w najbliższy piątek kolejna odsłona koncertu Mój Idol i ja. Moimi gośćmi dzisiaj są studenci Instytutu Muzyki Uniwersytetu Zielonogórskiego, Aleksander Nowak i Michał Kabaciński. Cześć, witam Was bardzo.
Cześć.
Cześć.
Mój Idol i ja to jest już trzecia edycja. Na czym ona polega? Bo nie jest to taki zwyczajny po prostu koncert.
Tak, to jest koncert, który oprócz tego, że tak jak zwykle na naszych koncertach studenci prezentują jakieś piosenki, czasem to są arie klasyczne, ale w tym przypadku akurat mamy repertuar rozrywkowy, to oprócz tego, że śpiewają, to jeszcze wcielają się w tę postać, której piosenkę śpiewają, czyli w tego tytułowego idola, zarówno wizualnie, strojem, ale też choreograficznie, bo pracujemy tutaj z Szymonem Obolewiczem, który jest choreografem i nas do tych występów przygotowuje.
Czyli nie tylko te umiejętności wokalne, ale też również cała taka tak naprawdę otoczka, która można powiedzieć przewija się w tym rozrywkowym świecie, kulturowym, a nawet bym powiedziała show biznesowym.
Trochę tak. Mamy tutaj też zazwyczaj tak się dzieje, że w moim idolu i ja wybieramy takie charakterystyczne postaci. Na przykład tutaj Michał, jak zresztą już trochę widać, ale to jeszcze nie jest pełny strój.
Ciekawe, czy ktoś zgadnie.
Może, no właśnie, może nie zdradzimy, ale to jest pewna bardzo charakterystyczna postać związana z muzyką rozrywkową, wręcz ikona muzyki rozrywkowej, w którą Michał będzie się wcielać. Może więcej, chociaż jakieś podpowiedzi tutaj nam.
<laughs> Za chwilkę. Właśnie, jeszcze chciałam o przygotowania zapytać, ale to może zacznijmy od tego wyboru. Powiedziałeś, że to są takie charakterystyczne postacie. Powiedz, Michał, jak to wygląda u ciebie? Kogo wybrałeś i dlaczego?
Jak można się po kurtce domyślać, jest to Michael Jackson. Wybrałem tego artystę, ponieważ czuję, że mamy dosyć podobny ton głosu. Bardzo lubię rytmikę w jego piosenkach i choreografia jest po prostu cudowna według mnie. I w sumie niedawno odkryłem, że bardzo lubię tańczyć, więc pomyślałem, że czemu by nie połączyć wokal i taniec razem. Jest to bardzo ciekawe i dla mnie fajne wyzwanie.
W takim razie jak idą przygotowania? No bo tak jak tutaj już powiedzieliśmy, ta choreografia też jest ważna i to wszystko połączyć naraz, to śpiewanie, no bo to też nie jest takie właśnie śpiewanie, jak robicie na co dzień, tylko faktycznie trzeba trochę ponaśladować tych idoli. Jak w takim razie przygotowania do koncertu idą?
Ja osobiście Ciągle słuchałem tych piosenek, nie tylko piosenkę, którą będę wykonywał, lecz różnych albumów, różnych nagrań, też demo wersji. Próbowałem naśladować ten głos. Oglądałem dużo koncertów na żywo. Zajęcia z Szymonem bardzo, bardzo mi pomogły, jeżeli chodzi o kontakt z widownią na scenie. Uważam, że te próby bardzo, bardzo pomogły mi łączyć właśnie wokal z tańcem, bo bardzo często jest problem z równowagą. Albo się skupiamy bardziej na wokalu, albo na tańcu, a tu trzeba właśnie równo.
Kto jeszcze pojawi się podczas koncertu, jeżeli chodzi o tych idoli? Kogo studenci wybierają?
No, możemy tutaj wymienić takie sławne postaci jak Tina Turner, jak Freddie Mercury, który też jest bardzo charakterystyczną postacią, chociaż tutaj muszę powiedzieć, że być może nie w takiej odsłonie zazwyczaj go sobie wyobrażamy, ale też będzie ciekawie. No, kogo tutaj jeszcze mamy? Polskie ikony takie jak Hanna Banaszak, czyli nie tylko te postaci, czy to współczesne, czy to z muzyki amerykańskiej, anglojęzycznej, ale też sięgamy podczas tego idola po polskie znane utwory i znanych artystów, ale też tacy współcześnie znani jak Teddy Swims na przykład, który bardzo dużą popularność w ostatnim czasie zdobywa.
To też powiedziałeś o tym, że te interpretacje i wykonania mogą się nieco różnić od oryginałów, czyli właśnie wchodzicie ze swoją taką kreatywnością i ze swoją wizją jakby tych idoli.
Tak, plan jest taki, że próbujemy wcielić się w tę postać, ale jednak zachować jakiś swój charakter. Czyli z jednej strony kogoś udajemy, ale tak naprawdę ta sfera emocjonalna tej piosenki cały czas jest po naszej stronie. Nie musimy na siłę na przykład modulować głosem, żeby koniecznie brzmieć jak Michael Jackson albo jak Teddy Swims, tylko bardziej chodzi o to, żeby pokazać te emocje, które ci artyści na najwyższym poziomie zawsze w swoich wykonaniach zawierają.
W takim razie co w tym wszystkim jest najtrudniejsze? Co sprawia problem? To zatrzymanie siebie właśnie w tym, pokazanie siebie w tym występie, bo ktoś na przykład za wszelką cenę chce odtworzyć tego wykonawcę, czy może faktycznie to są te techniczne sprawy, które sprawiają problem?
Powiedziałbym, że to zależy od artysty i tego, jak bardzo się łączy z tym artystą. Dla mnie najtrudniejsze właśnie było łączenie choreografii z wokalem, bo trudno zachować balans jednocześnie próbując wyciągać te bardzo wysokie dźwięki. Jest to dosyć chaotycznie i no trudne.
A w takim razie powiedzmy, kiedy dokładnie koncert i gdzie można Was zobaczyć?
Będzie nas można zobaczyć na żywo w Regionalnym Centrum Animacji Kultury w ten piątek, 11 kwietnia o godzinie 19.
W takim razie ja trzymam jeszcze kciuki za przygotowania, póki jest czas, żeby doszlifować te wszystkie połączenia choreografii i śpiewu. Wiemy też z poprzednich edycji, że akurat to wydarzenie cieszy się dosyć sporym zainteresowaniem.
Tak, cieszy się sporym zainteresowaniem. Tutaj Regionalne Centrum Animacji Kultury, my tam występujemy już po raz kolejny i mamy wrażenie, że za każdym razem ludzi przychodzi coraz więcej, więc mimo bardzo dużej sympatii do tego miejsca może się okazać, że kiedyś będzie na nas za małe. I już zastanawiamy się, gdzie wtedy by można takiego idola organizować.
Oczywiście trzymamy za to kciuki i zapraszamy wszystkich już w najbliższy piątek do Regionalnego Centrum Animacji Kultury. Mój Idol i ja, trzecia edycja już w najbliższy piątek, a moimi i waszymi gośćmi byli studenci Instytutu Muzyki Uniwersytetu Zielonogórskiego Aleksander Nowak i Michał Kabaciński. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Pozostajemy w temacie muzycznym, ponieważ rozmawialiśmy o koncercie Mój Idol i ja. I to właśnie ci przeróżni wykonawcy pojawiają się na scenie podczas tego koncertu. A my zapytaliśmy studentów Uniwersytetu Zielonogórskiego o to, jacy są ich ulubieni wykonawcy i dlaczego. Posłuchajcie.
Jaki jest twój ulubiony artysta muzyczny i dlaczego?
No to moim ulubionym artystą muzycznym będzie Billie Eilish, tak mi się wydaje, dlatego że pomogła mi bardzo w zaakceptowaniu siebie takim, jakim jestem.
Moim ulubionym artystą jest Moby i jest to taki łysy gościu, który robi świetną muzykę dla white girls i dlatego go uwielbiam.
Dawid Podsiadło, bo ładny jest chłopak i fajne ma piosenki.
Moją ulubioną artystką jest Lana Del Rey, ponieważ jej piosenki mają taki nostalgiczny i melancholijny klimat.
Problem, ponieważ zaczęłam go słuchać w pracy i to też był taki moment w moim życiu, gdzie potrzebowałam troszeczkę takiej właśnie takiej muzyki i też ma taki fajny vibe właśnie takich lat 80., 90., taki trochę vintage i to mi się bardzo podoba.
Jan Rapowanie ze względu na wrażliwość jego tekstów, problemy, które porusza, samotność i po prostu muzykę spokojną, mimo tego, że jest raperem jednak.
Studentów pytała Ola Pruszyńska, która przygotowała materiał, a pozostając w temacie muzyki, bo muzycznych wydarzeń ostatnio jest sporo na naszym uniwersytecie. W miniony weekend odbyły się warsztaty gospel, a ich zwieńczeniem był koncert na auli Uniwersytetu Zielonogórskiego. Zobaczcie, co tam się działo. Materiał przygotowała Mirella Grzyb.
Trzy ostatnie dni upłynęły nam pod znakiem warsztatów gospel prowadzonych przez Briana Fentressa. Były to fantastyczne 3 dni pełne muzyki, emocji, nowych tekstów, nowych melodii, fantastycznych podziałów, więc myślę sobie, że ten czas był naprawdę absolutnie wyjątkowy dla naszych warsztatowiczów.
Muzyka gospel w Zielonej Górze ma długą historię.
Gospel music in Zielona Góra has a long history.
Właściwie to miałem okazję uczyć tutaj w 2014 i 2015 roku.
Actually, I used to teach here in 2014 and 2015, and we did some concerts and workshops then, but I'm happy to come back after some time and bring gospel music back to Zielona Góra.
Wtedy robiliśmy koncerty i warsztaty. Jestem zadowolony, że mogłem tu wrócić po czasie i ponownie sprowadzić gospel do Zielonej Góry.
Dla mnie muzyka gospel jest bardzo muzyką wolności. Muzyką własnego głosu i szukania własnego głosu przede wszystkim. Że tak naprawdę mimo tej ogromnej ilości osób, każdy ma ten swój własny, cudowny, mocny i ważny głos w tej całej całości, więc to jest troszkę muzyka o szukaniu samego siebie też.
To były wspaniałe, intensywne 3 dni. Głos mi już wysiada, bo to były 3 dni intensywnego śpiewania, ale to był wspaniały czas. Poznałam mnóstwo cudownych ludzi, zintegrowałam się ze swoją ekipą, więc naprawdę jestem bardzo zadowolona, że tutaj jestem i mam nadzieję, że za rok też będzie mi dane tutaj wziąć udział.
Skoro było muzycznie, to musi też być sportowo, bo tych sportowych wydarzeń nie brakuje na Uniwersytecie Zielonogórskim. W miniony weekend między innymi odbył się mecz piłkarek ręcznych AZS-u Uniwersytetu Zielonogórskiego, a materiał z tego wydarzenia przygotował Miłosz Weryszko.
Przygotowywaliśmy się przede wszystkim tutaj w obronie, bo z atakiem nie było aż tak dużych problemów. I myślę, że dziewczyny wszystkie założenia wykonały praktycznie w pełni.
A który mecz w tym całym sezonie oceniłby pan najlepiej?
Myślę, że dzisiejszy mecz, każdy domowy mecz to był naprawdę, naprawdę bardzo fajne widowisko. Tutaj te mecze wyjazdowe niekoniecznie układały się po naszej myśli, ale wyciągamy wnioski i idziemy do przodu.
W każdym meczu rola bramkarki jest istotna, ale w takich meczach o awans chyba szczególnie.
No tak, to w sumie był mój najlepszy mecz w tym sezonie i to pierwsze miejsce.
Czy czułyście, jak już wcześniej pytałem o jakiejś presji, to czy ty czułaś jako bramkarka taką presję?
No na pewno czułam presję, no bo no, to był bardzo ważny mecz, no, jak najważniejszy.
Jakieś wskazówki specjalne były odnośnie właśnie tego meczu ze strony trenera?
No na pewno o karnych trener nam bardziej wspominał.
A czy zaskoczył was czymś zespół Gladiatora Oborniki?
Myślę, że nie. Zaczęły dosyć słabo i wtedy my wystrzeliłyśmy.
W końcówce meczu jednak rywalki trochę was dogoniły. Z czego to wynikało? Z rozluźnienia?
No wydaje mi się, że poczułyśmy tak się bezpiecznie za bardzo.
Jesteśmy bardzo szczęśliwe, że udało nam się wygrać, gdyż z obornikami u nich przegrałyśmy. Więc co, cieszymy się, tym bardziej, że uzyskałyśmy awans do pierwszej ligi. I cóż, jesteśmy bardzo zadowolone z meczu.
A czułyście jakąś presję przed meczem?
Presja zawsze jest, tak jak mówię, tym bardziej, że u nich przegrałyśmy, więc tak jak gdyby one były kandydatem na wygranie tego meczu, ale niespodzianka, wygrałyśmy. Bardzo się cieszymy z tego wyniku.
A co zadecydowało o tym, że to wy jednak odniosłyście triumf?
Myślę, że dobrze byłyśmy przygotowane w obronie i myślę, że obroną wygrałyśmy ten mecz.
To były piłkarki ręczne, ale nie zabrakło także emocji w Unii Hokeja, ponieważ w miniony weekend odbyły się akademickie Mistrzostwa Polski właśnie w tej dyscyplinie. My również tam pojawiliśmy się z mikrofonem i z kamerą, a materiał przygotował Jan Ratajczak.
Niedosyt oczywiście został po rzutach karnych, tym bardziej, że widzimy właśnie, że drużyna, z którą te rzuty karne, no tak naprawdę włos przegraliśmy, gra aktualnie w finale turnieju i ten finał wygrywają, co nas niezmiernie troszeczkę smuci, bo to znaczy, że nasz poziom jest trochę wyższy, niż pokazuje to zajęte miejsce. Celem turnieju był awans na turniej finałowy, żeby pojechać do Lublina na finał Akademickich Mistrzostw Polski. Udało nam się to zrobić. Bardzo wysoko wygraliśmy dzisiejsze mecze i pokazaliśmy, że zrządzenie losu i może słabsza dyspozycja dnia sprawiła, że nie zajęliśmy miejsca w pierwszej czwórce na turnieju półfinałowym.
Znaczy się u nas Sanok ogólnie słynie z hokeja, nawet mówi się Sanok miasto hokeja. Mamy u siebie właśnie na całe szczęście studentów, którzy chcą u nas grać, studiować i grać też w Unii Hokeja i dzięki temu właśnie możemy pojechać na te Mistrzostwa Polski i mam nadzieję, że w finale osiągniemy jakieś wyższe miejsce.
Bardzo fajnie zorganizowany, dwie hale, przygotowane bardzo dobrze. Miło nam tu było spędzić czas. Dziękujemy organizatorom za wkład.
No i miejmy nadzieję, że przyczyni się to w przyszłości na kolejne takie imprezy.
Jesteśmy szczęśliwi, że udało się zająć pierwsze miejsce. Atmosfera była wspaniała. Ja ogólnie uwielbiam Akademickie Mistrzostwa Polski i cieszę się, że mogę tutaj być znowu i być z tą drużyną, bo są wspaniali. I także tutaj gospodarze dopisali, wszystko jest super. <laughs> Na hali, poza halą atmosfera, także super wydarzenie.
To by było na tyle w dzisiejszym UZ Nawigatorze. Słuchajcie nas i oglądajcie w każdy wtorek o godzinie 11:15. Weronika Łuczak, do usłyszenia, do zobaczenia.
UZ Nawigator. Cotygodniowy przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Mówimy o tym, co każdy student wiedzieć powinien. UZ Nawigator. Jesteś u celu.